Cisza w windzie. Winda zacięła się między piętrami. Zatrzymała się z jękiem, jakby miała już dość. Pstryknęło światło awaryjne. Blade, zimne, nieprzyjemne. Zapraszam na kanał na dłuższe treści. Byłam sama. Z siatkami pełnymi mleka, warzyw, jogurtów na promocji i książki z przeceny dla Mai. Godzina 19, zmęczenie wbite w kości, stopy bolały od biegania, od życia. Nacisnęłam przycisk alarmu. Odezwał się automat. Sucho, bezosobowo. Proszę czekać. Nie powiedzieli ile. Opadłam na zimną podłogę. W tym pudle z metalu i plastiku, pachnącym kurzem i starym zapachem środków czyszczących. Przymknęłam oczy. Na chwilę. Żeby nie czuć. Ale wszystko wracało. Szybko, tłumnie, nieproszone. W pracy dziś nikt się nie uśmiechnął. Kierownik zrzucił na mnie dyżur koleżanki, która się rozchorowała. Klienci sypali pretensjami jak piaskiem w oczy. Dzieci były głodne i rozdrażnione, kiedy przyszłam po nie do świetlicy. Ja byłam jeszcze bardziej. Krzyknęłam na Kubę. Na Maję też. Potem płakałam w windzie. I teraz znowu tu siedzę. W kieszeni kurtki trzymałam telefon, ale nie było zasięgu. Żadnego znaku. Żadnej wiadomości. Żadnego człowieka. Tylko to światło, mdłe, niedostateczne. I to uczucie, że jestem uwięziona nie tylko w tej windzie. Nagle przypomniałam sobie słowa babci. Nie czekaj, aż ktoś cię znajdzie. Znajdź siebie pierwsza. Wtedy mnie denerwowały. Teraz były jedynym, co rozpraszało bezradność. Wyjęłam z torebki kartkę. Paragon. Na odwrocie zaczęłam pisać. Słowo po słowie. Dziś znowu się nie udało. Ale kupiłam jogurty, które Maja lubi. Książkę o zwierzakach. I nie zapomniałam o herbacie. Mam siłę. Choćby trochę. Po kilku minutach usłyszałam dźwięk z zewnątrz. Drzwi szarpnęły się. Strażak uśmiechnął się przez szczelinę. Już panią mamy. Pokiwałam głową i odetchnęłam. Wysiadłam na piętrze. Cicho, jakby wracając z dalekiej podróży. Klucz obróciłam w zamku jak zawsze, ale ręce mniej się trzęsły. Dzieci spały. Przykryłam je kocami. W kuchni wstawiłam wodę na herbatę. Przykleiłam paragon na lodówkę. Może jeszcze nie jestem wolna, ale już nie jestem całkiem zamknięta.